Jesteśmy w temacie może bólu, braku ruchu albo na przykład niemożności poruszania się w ten sposób, w jaki byśmy chcieli się poruszać. Być może, że masz ból pleców dolnych, yy, środkowych, ale głównie z dołu. Być może, że masz rwę kulszową, być może, że masz ból biodra albo dwóch bioder. Być może, że masz to po jednej stronie, być może, że po tej stronie, co jest rwa kulszowa, masz nie tylko ból biodra, ale i ból kolana, a być może nawet ból stopy, a być może nawet ostrogę piętową. Czy bardzo łatwe dla każdego do wykonania w każdym momencie dnia, w czasie siedzenia, w czasie stania, w czasie chodzenia, ćwiczenie może pomóc? Zobaczmy, co ma na ten temat do powiedzenia doktor fizykoterapii z El Paso w Teksasie. Jeżeli zrobisz tę małą zmianę, zmianę sposobu, w jaki jest ułożona twoja miednica, w jaki jest ułożona twoja miednica, prawda? To być może wtedy, jeżeli ci to pomoże, to dlaczego nie? I zaraz zobaczymy, co on ma na ten temat do powiedzenia. Yy, są napisy, ale te napisy są troszeczkę... Zobaczymy. Okej. Zrobiłam jaśniejsze. Dobra, więc teraz już widzimy i będę komentować lub jeżeli będzie przetłumaczone źle, to skoryguję.
Pelvic tilt. What the heck is an anterior pelvic tilt and why is it causing back pain to begin with? I'm gonna explain exactly what an anterior pelvic tilt is and how it's causing your back pain and what to do about it so that you can fix this problem with one simple movement that you need to do throughout the day. My name is Doctor David Minoff, and I'm a specialist physical therapist at El Paso Manual Physical Therapy. And this channel is dedicated to helping people stay healthy, active, and mobile while avoiding an unnecessary surgery, injections, and pain medications. Please subscribe so that you don't miss out on any of the helpful videos that we put every single week. An anterior pelvic tilt is when the pelvis bones are tilting forward. I'm gonna show you on the skeleton and this drawing today. And it's causing an increased curvature in the back, and there's muscle
Ok, on teraz tutaj wyjaśni, yy, pokaże nam, yy, Sekunda, może, lep-, może jeszcze lepiej to zobaczymy, bo chcę coś powiedzieć.
Adaptations that happen. So when it
Teraz będzie lepiej widać. Więc tutaj jest y, narysowane, on powie, że to jest bardzo źle narysowane, bo to nie jest ani narysowane w skali, y, ani nie narysowane jest y, te mięśnie, które są na czerwono, oczywiście y, nie przyczepiają się w ten sposób, jaki on narysował, tylko są tam. I tutaj jest nasza miednica, prawda? Y, <laughs> Jest to tylko po to, żeby zrozumieć. Y, Miednica, kręgosłup i to jest bokiem, prawda? I tutaj jest e, kość udowa. Bokiem tu jest e, twój przód, a tu jest twój tył, czyli tutaj jest pupa, tutaj są mięśnie pośladkowe, tutaj są mięśnie brzucha. Dzień dobry, Barbara, prawda? I tu jest, tu są twoje plecy. I teraz co się dzieje?
affects, just, just a side note before I go too deep into this, it affects more than just the back. If you have hip problems, knee problems, even upper back
Więc nie tylko plecy, ale biodra. Dlaczego? Dlatego, że jak już oglądaliście moje poprzednie filmy o biodrach, to może zorientowaliście się, że jeżeli masz krótkie mięśnie, prawda, krótki mięsień i napięty mięsień to jest co innego. Może powiem, co to jest. Yy, ten mięsień jest teraz długi. Teraz jest krótki. Teraz jest napięty i krótki. Więc krótki może być nienapięty i może być napięty. Napięty krótki, nienapięty krótki, długi. Okay. Jeżeli masz krótkie mięśnie, ponieważ miałeś wystawioną pupę do tyłu i miałeś trochę tą miednicę do tyłu, tak jakby wybrzuszoną, prawda? Trochę wypięty brzuszek, trochę wypięta pupka, zgięcie bokiem troszeczkę, prawda? I kość ogonowa w ten sposób tutaj rekompensuje kręgosłup. Okay? Jeżeli twoja pupa jest wypięta i ta kość ogonowa idzie do góry, tu rekompensuje kręgosłup. Jak on rekompensuje? Między innymi mięśniami. Te mięśnie z przodu będą krótkie. Krótkie mięśnie co robią? Gdzie one są przyczepione? Do biodra, ok? Ciągną, bo są krótkie, prawda? Po iluś latach, ja mówię, prawda? I w biodrze ta kulka biodrowa źle ociera, dostajesz choroby zwyrodnieniowej bioder. Tylko dlatego, że miednica twoja jest przekręcona w ten sposób bokiem. Jeżeli patrzymy się przodem, prawda, to wtedy ta miednica też może w ten sposób być przekręcona. I wtedy możesz mieć jedną nogę na przykład dłuższą w cudzysłowie, ona nie jest dłuższa, dlatego że twoja miednica jest przekręcona i ta noga, która jest, wychodzi z tej, ona nie jest tak bardzo przekręcona, ale trochę chociaż i wtedy już jest różnica. I teraz na tą nogę, która jest niby dłuższa, ty większą siłę kładziesz z każdym krokiem i tutaj jeszcze bardziej to biodro, ten staw biodrowy, kolanowy I y, pięta, ok, y, ostroga piętowa, co jest oczywiście zapaleniem y, śródstopia, ścięgna śródstopia, to wszystko się deterioruje strasznie, ta jedna noga, ok? Ona może nawet w ogóle inaczej wyglądać, może być trochę spuchnięta, może mieć złą, y, zły przepływ limfy, ok? Może, y, może mieć y, y, ściągnę, ściągniętą powięź w tej nodze, powięź może być ściągnięta, ok? Więc ty, ponieważ ta miednica, jeżeli jest tak, to fajnie i bokiem jest przekrzywiona trochę, ok? Ale jeżeli jeszcze jest dodatkowo to i możesz mieć i, i z boku, i z przodu przekrzywienie, ok? Zobaczymy, co on nam na ten temat powie.
problems, even foot and ankle issues, it could be because of this. This could be the root problem that you need to fix in order to fix all those problems. But lower back pain is probably the most common issue that results from an anterior pelvic tilt. So what I've drawn here are the, the lower back bones, the vertebrae. So this is L one, two, three, four, five. And then here's the pelvis bones. And then here's the thigh bone and the kneecap and the shin bone. Here in red, you've got the back extensor muscles and you've got the hip flexor muscles on the front. This is the front on this side of the skeleton, and that's the back.
Jeżeli zginacz biodra jest słaby, jest, jest yy, krótki, prawda, albo napięty, poprzez to, że miednica to spowodowała, no to pociąga za sobą cały staw biodrowy, no to wtedy ta kulka w biodrze źle naciska i poprzez lata złego naciskania od tego yy, to się wszystko robi, prawda? Więc choroba zwyrodnieniowa bioder.
In blue here, we've got the abdominal muscles and then the glute muscles. None of this is to scale, by the way. There's a lot more glute muscles. Uh, I didn't draw the attachments perfect either. This is just a crude drawing for those of you nerds out there that are like, the hip flexors don't attach to L five.
Nie ekipy, tylko to jest taki rysunek, szkic po prostu, ok? On nie, nie narysował tak jak naprawdę, tylko po to, żebyśmy sobie wyobrazili, o co tu naprawdę chodzi, to co jest ważne.
I know that. It's just a matter of, of making it simple here. Um, what I want to highlight on this is that in an anterior pelvic tilt, the pelvis bones tip forward. Let me show you on myself.
On teraz pokaże na sobie, jak to jest.
It's this right here.
O, wypięte trochę z tyłu, widzicie?
Butt sticks out, so pelvis bones tip forward, abs get stretched out, the hip
I tak chodzimy cały czas, i tak siedzimy. Mięśnie brzucha się rozciągają, wtedy te osoby mają mm, tendencję do tego, żeby miały większy brzuch na przykład, prawda? Zginacze bioder się ściągają, ok?
shorten.
Skracają się.
The, uh, the, the back muscles back here also shorten, and it causes the glutes to shut down.
Plecy też się skracają. I to powoduje, że pośladki są bardzo słabe.
Or when I say shut down, it doesn't mean that they don't have any activity whatsoever. It's just that they're, they're less active and they aren't used properly during everyday movements.
Nieaktywne, okej, przepraszam, nieaktywne przez to są mięśnie pośladkowe. Dlatego on tak w wielu wideo mówi na temat y, tego, żeby wzmocnić mięśnie pośladków. Zaraz nam pokażę bardzo łatwy ruch, ok, to jest odwrócenie tej miednicy po prostu w ten sposób, że naciskasz na miednicę do przodu, w związku z tym ściskasz pośladki i mięśnie brzucha, ok? I trochę się ramiona do przodu i w ten sposób trzeba chodzić i siedzieć. Jeżeli masz w tym momencie ból, na przykład ból <laughs> rwy i zrobisz to i to przejdzie, no to wspaniale, co? Spróbujcie.
The pelvis is tilted forward. And just to give you a, a visual on the skeleton here, so there's the backbones, here's the pelvis bone. And what happens is this bone, I can't move the skeleton very much 'cause it's all rigid, but these bones tip forward and it takes the tailbone
On nie może tego poruszyć, ale sobie wyobraźcie, że on po prostu prze, przechylona jest ta miednica do przodu i wtedy ta kość, yy, której on dotyka w tej chwili, kość ogonowa, do tyłu trochę wystaje, prawda?
forward, which, which tips the back into in forward, but then the, the rest of the back above that compensates by arcing so that you're straight up still, you're not gonna fall over, and it causes an increased curvature in the spine and it makes the butt stick out backwards. Now, this is a relative issue. In other words, some people have it a little bit, some people have it a lot, and some people can't take this position very much before problems start happening. And so it looks like it's not that bad. They're not sticking that their butt out that much, or their back isn't too curved. Um, and then some people can take quite a bit. They're very curved in their back and they don't complain about it. They don't really have very many issues. Um, but it eventually catches up with them as the years go by, because there's some serious things that could develop from this, which I'll mention here in a second. Um, so just a few more details around lower, uh, um, anterior pelvic tilt. It's commonly called lower cross syndrome. And the reason for that is, uh,
On, on to nazywa Lower Cross Syndrome, czyli zespół krzyża dolnego albo syndrom krzyża dolnego, dlatego że tam się mięśnie właśnie krzyżują. Jest jeszcze zespół krzyża górnego, o którym on będzie mówił. To ma do czynienia z barkami i z szyją, z odcinkiem szyjnym.
it, the way that the muscles, they, they crisscross here and the way that they balance the spine and the, uh, the pelvis. Um, just in case you've heard of the terms out there, there's something called upper cross syndrome too, which has to deal with, with posture. In upper cross syndrome, it's that forward head posture, rounded shoulders, and the way the muscles stabilize the neck and shoulders, it crosses as well. They're, they, they get short on the back of the neck, long on the front of the neck. The muscles on the front of the chest get short, muscles on the back of the shoulders get, get long. And so that's why it's called upper cross syndrome.
Another thing here to, to consider is the difference between short and tight, because we use those interchangeably often. Healthcare professionals
Teraz pokażę to, co ja pokazałam. Różnicę między krótkim mięśniem a napiętym mięśniem.
don't really know the difference typically, um, but I need you to understand the difference. A short muscle is, isn't necessarily tight. So for instance, if you think of a bicep, right there, I shorten my bicep. So if I walk around with my elbow slightly bent, if I walk around with my arms crossed, I have short biceps. It's a relativity thing. I can change the position of my elbow and I no longer have a short bicep. If it's tight, then I have a hard time stretching it out. If I, if I stretch it out, if I straighten out my elbow, I'll feel a stretch, which then means that it's tight. So it can be tight and short, but you can also be short without any tightness. That's an important distinction on this anterior pelvic tilt problem, because you may have short hip flexors, but they not, may not be tight. You may have short back muscles, but they may also not be tight. They may be tight for sure. That's a common problem, is back muscles do get tight and hip flexors do get tight. But it's important to note, because if you don't have that much tightness, then you have a great chance at fixing this problem, and it shouldn't compress the spine too much, because if, as you can see, the way that the muscles attach in red here, the, the ones that get short, if those hip flexors are short and tight, they're going to compress the vertebrae. Same thing with the ones on the back.
Nie tylko, nie tylko chodzi tu o biodro, że będą one podciągać biodro, ale też będą, jeżeli będą one, te mięśnie, y, które są na czerwono tutaj, prawda, jeżeli one będą y, krótkie i napięte, okay, y, te mięśnie, to wtedy będą spinać albo ściskać y, twoje kręgi.
They have
Wtedy może dojść do wybrzuszenia się dysku na przykład międzykręgowego, okay? A to jest od miednicy, od tego, że mięśnie pociągają to, prawda? No, lekarze nam o tym nie mówią za bardzo. Mówią, że mamy stenozę, może dojść do stenozy potem.
direct attachments to the spine, and so they can compress the vertebrae. And if you're living like that, if you walk around like this, you sit like this, you, you breathe like the vertebrae.
Jeszcze raz tutaj cofnę.
Same thing with the ones on the back. They have direct attachments to the spine, and so they can compress the vertebrae. And if you're living like that, if you walk around like this, you sit like this, you, you breathe like this, then you're getting a mild level of compression through your back. And over time, you're messing up your discs, you're herniating discs, you're pinching nerves, you're causing arthritis in the joints here.
Możesz mieć zwyrodnienie kręgów, możesz mieć dyski, małą, prawda, wybrzuszenie dysków, Możesz mieć uszczypnięcie nerwu, prawda, od tego rwa kulszowa. Więc jaką, jaki jest ten je, ta jedna rzecz, zaraz teraz on wytłumaczy, którą musimy zrobić, to jest, to jest jeden ruch, który wam pokazałam i zaraz on pokaże, z którym musisz się nauczyć chodzić, siedzieć, prawda, leżeć i wspaniale pomaga. Chcę, y, komu to pomoże, chcę, żebyście napisali y, w, y, pod spodem w komentarzach, że spróbowaliście ten jeden sposób, ten ma-, tą małą zmianę i pomogło wam. Na przykład ciągły ból, nie wiem, rwy przeszedł w ciągu pięciu minut, ok?
Not hurt, you know, for the first year or so that you're doing it. Maybe you get little aches and pains, but nothing that stops you in your tracks. But give it ten, fifteen, twenty years, and you've got a massive disc herniation, disc degeneration, you've got a pinched nerve, you've got arthrosis, arthropathy, all the bad things that you don't wanna hear on your M R I or X-ray that could be causing your back and may put you in a position where you need to go talk to a surgeon about it. You don't wanna do that. You wanna avoid that. And the simple root problem is fixing this anterior pelvic
Nie problem z korzeniem, tylko tak zwany root problem, korzenny problem, czyli podłoże powstania tego wszystkiego, to może być pochylenie miednicy do przodu. Źle było przetłumaczone.
which I'm gonna show you. Stay, keep watching till the end. Um, real quick, an analogy that you need to follow here. Everybody knows how to eat, right? If you eat a bunch of sweets, if you're eating, you know, ice cream, cake, candy, all that stuff on a regular basis, you know it's not good for you. And you've probably seen the pounds go up or your health decline or both. And you know that if you take that out, maybe you've done it before, your health starts to improve and the weight starts to go down. You make sure that you're eating more healthy
Trochę źle przetłumaczono. On mówi, że można sobie wyobrazić to w ten sam sposób, to, to zdrowienie tego kręgosłupa i tak dalej, prawda? Że jeżeli jesz cały czas słodycze i cukierki, to oczywiście przybierzesz na wadze i twoje zdrowie podupada, ale jeżeli przestaniesz jeść te cukierki, słodycze, cukier, to wtedy wada, waga może spadnie i twoje zdrowie się podniesie. Tutaj to samo. Jeżeli cały czas używasz, jeżeli cały czas masz tą miednicę przekręconą i ona cały czas napina te mięśnie, które nie powinna i one napinają, ściskają kręgosłup i napinają biodro, ok? I to wszystko się dzieje, no to tak samo, jeżeli ta miednica będzie odkręcona trochę i zaraz on pokaże, jak to zrobić, to wtedy to wszystko może się naprawić, ok? Ale nie po jednym dniu. Jeżeli to się robiło przez piętnaście lat ci, to nie po jednym dniu, ok? Tylko musicie być cierpliwi i naprawdę wdrożyć to co najmniej, ja nie wiem, no, cały czas próbować, aż to wejdzie wam w krew, żeby tą miednicę cały czas korygować. Okay? I on tutaj powie ważna rzecz, nie na sto procent napinać to wszystko, na dziesięć do dwudziestu procent na początku.
And people all over the world struggle with that, some more than others. But think of it as the same thing with this. If an anterior pelvic tilt is like junk food for your spine, you wanna reduce the amount of time that you spend in an anterior pelvic tilt. A posterior pelvic tilt, basically tucking your butt in like this. If you're anteriorly tilted, if you do this right here, then that's healthy for your spine. And now it's just a matter of how much time do you spend in one position versus the other. Because if you spend more time in a, in a posterior pelvic tilt, a relatively posterior pelvic tilt, that's healthy for your spine. That's like if you were to eat, you know, healthy foods for most of the week or all the week, then you're gonna feel healthier, you're gonna, your weight's gonna be managed, your general overall health will be better. So this isn't a weight loss video. You know, don't feel bad if you're like, oh, I should eat less sweets. Everybody struggles with that, no big deal. What I wanna show you next is the one exercise, the one movement that you need to put into your day so that you don't have this anterior pelvic tilt problem following you around the rest of your life.
Teraz pokażę, w jaki sposób możemy to skorygować.
It's a bit of a switch you have to flip in your head, and then it needs to be carried over into all your movements, into just walking throughout the day, into sitting even.
To jest bardzo ważne, co on powiedział. Chciałam, żebyście zwrócili uwagę na to, że on mówi, żeby wdrożyć tą zmianę tej pozycji do swoich codziennych, ym, nie wiem, y, aktywności życia, prawda? Czyli jak siedzisz, oglądasz telewizję, napnij mięśnie brzucha, pośladka i tą miednicę do przodu, prawda? Jak chodzisz, miednicę do przodu, jak leżysz, miednicę do przodu, jak z kimś rozmawiasz, tą miednicę do przodu. Cały czas próbuj to zrobić. Nie tylko wtedy, kiedy ćwiczysz i robisz ćwiczenia, bo jak idziesz do gym, jak ćwiczysz, robisz ćwiczenia, wtedy napinają się ci te mięśnie bardziej i tylko to robisz wtedy, prawda? To jest porównywalne do tego, tak jakbyś, yy, no nie wiem, yy, jadł dobre rzeczy tylko wtedy, kiedy mówisz o tym, a potem cały dzień chodził i jadł złe, prawda? O to chodzi, żeby po prostu cały czas myśleć to i wdrożyć to, tak jakby on powiedział, przestawić w głowie, czyli trzeba po prostu no, skoncentrować się nad tym, prawda? Ale jeżeli to pomaga, to będzie łatwe.
Um, exercising is a huge one because you're gonna use your muscles a little more strenuously than you might normally throughout the day. And if you can do it with a posterior pelvic tilt, now you're training your muscles to work properly. So I've already kind of showed you, but let's talk it through. If you stand up, do this in standing first, and you just squeeze your butt muscles and shove your hips forward like so.
Więc on stanie bokiem, napinasz, napinasz swoje pośladki i do przodu wtedy wysu-, wysu-, wysuwają się automatycznie biodra, prawda? Jak napniesz pośladki. Automatycznie wtedy napinają się też mięśnie dolne brzucha.
It's kinda like a, a hip thrust motion. You should feel that your butt muscles tighten up a bit. And, and then I want you on top of that to suck in your abs so that your back
Wciągasz mięśnie brzucha, prawda? Prostujesz mięśnie z tyłu pleców, napinasz pośladki i przesuwasz tą miednicę.
right here flattens out. That curvature should reduce.
To jest to samo, jakbyś stanął i bokiem i byś miał wypiętą pupę, prawda? I byś chciał to wyprostować. Tylko jedna metoda jest. Przekręcenia tej miednicy do przodu, napięcia pośladków i napięcia dolnych mięśni brzucha i tutaj trochę ramiona wtedy, bo ja robię to siedząc w tej chwili. O. Teraz normalnie siedzę, do tyłu mam pupę wypiętą, a teraz napinam pośladki i przesuwam to i napinam mięśnie brzucha i trochę wtedy ramiona do przodu się yy, kierują, prawda?
This is an anterior pelvic tilt, and this is a posterior pelvic tilt. Now, pause there for a second, because if you've had trouble with this, you might not even get how to do this. You have no idea. Over half the clients that we see here in the clinic struggle tremendously with getting the right muscles to fire, especially for the back part. They'll get the hip thrust part and the butt muscles working. They'll get this, but then I'll tell them, okay, suck in your abs, and then they'll do this right here. And can you see how that
Tak, trzeba wciągnąć brzuch, więc łatwiej jest, on mówi wszystkim ludziom, napiąć pośladki i do przodu yy, miednicę yy, przełożyć, ale nie napinają przy tym mięśni brzucha, więc to trzeba jednocześnie zrobić i napiąć mięsień pośladka i napiąć mięsień brzucha.
there causes my back to arch more? So what I want you to do is, in standing, put your hand on your back like so. You can put it flat or, or back of the hand, it doesn't matter.
Połóż rękę z tyłu, płasko
And then suck in your abs. And if you can see this, my shoulders and my chest slouch a little bit.
i wciągnij, wciągnij mięśnie brzucha.
That's a good thing. When your shoulders and chest slouch, your abs shorten, which makes them work and reduces the curvature in your lower back.
Twoja klatka do przodu troszeczkę się położy, to jest dobrze.
Now, if you think about this at a hundred percent intensity, if you squeeze those muscles as hard as you can, a hundred percent, um, you're not gonna last long. You're gonna last maybe just a few seconds, a minute or two at most. You don't wanna go that hard. For everyday purposes, I want you to just do all these motions at ten to twenty percent. So next time you're standing or when you go walking, you get up to go to the bathroom, just subtly fire the butt muscles, subtly fire the abs, ten, twenty percent, mild contraction.
Następnym razem jak stoisz, pomyśl o tym
Shoulders will slouch down a little bit, and that's it. You are in a relative posterior pelvic tilt rather than an anterior pelvic tilt.
i to wszystko. Właśnie to jest niedobrze, do tyłu, do tyłu pupa, więc tą pupę do przodu, mięśnie brzucha wciągnąć, prawda? Napiąć pośladki.
Just done this right here. Now you've got the work of doing this all the time. Now, there's lots of videos out there about how to fix an anterior pelvic tilt, and they'll go through a bunch of exercises where you lie down, you might pick up one leg or one arm.
You might stretch the hip flexors 'cause they're
Teraz powie to właśnie tą rzecz, którą ja powiedziałam, bardzo ważną rzecz, że jest dużo ćwiczeń, żeby robić takie ćwiczenie albo takie ćwiczenie. Ale lepiej dla ciebie długoterminowo będzie wdrażanie tego w codzienne aktywności twojego życia, ok? A więc chodzisz po domu albo na przykład stoisz w kuchni i gotujesz, zrób to. Siedzisz, tak jak ja teraz siedzę, zrób to, ok? A nie tylko wtedy, kiedy ćwiczysz. Po prostu w czasie dnia, ale częściej.
short or tight. You stretch the back muscles 'cause they get short or tight too. And that's all great. And you can do all that stuff, but that's working on just the length and the strength. And that's just one factor of it. If you work on the length and strength, it will improve, but you've gotta carry it over into your everyday motions. If you go right back to walking and standing and doing all your chores, going to the grocery store, exercising with your butt sticking out and your back curved, you're not gonna fix it. That's like going to a, a nutrition class where you learn how to eat right, and maybe you do eat right while you're there, but then you go and you, you're eating ice cream all the time. You, you gotta do healthy stuff for your back continuously throughout the day. So what I recommend is get a timer going. You might have one on your watch, you might have one on your phone, on your computer. You can purchase a really cheap kitchen timer for, uh, I, I know they sell them here at Dollar Tree for a dollar. You could probably get an even cheaper one if you look. Um, or set, set a timer uh, somewhere. Set, uh, put a wristband on that you don't normally put on, right on your hand with a pen, you know, uh, lower back or abs, something that reminds you to tuck your pelvis in and do that posterior pelvic tilt. And this has to become a habit. I think this is way more important than laying down and doing exercises for fifteen, twenty minutes a day.
Tak, to się musi y, stać naprawdę nawykiem, to jest ważniejsze niż y, trzy razy dziennie ćwiczenia po piętnaście minut. Po prostu nawyk, cały czas myśl o tej miednicy, napiszcie, czy spróbowaliście to. Napiszcie też, na jaki temat chcecie jeszcze wideo, bo jeszcze kontynuujemy cały czas na temat y, tej y, osteoporozy, stanów zwyrodnieniowych i tak dalej, plecy, kolana. Ktoś mi powiedział ból pleców, więc wybrałam to wideo, prawda? Być może to pomoże w twoim bólu pleców z tyłu. Może nie od razu, może po jakimś czasie. Mogę też wybrać coś na temat yy, ram, ramion, prawda? Mogę też wybrać coś na temat y, syndromu nadgarstka, <laughs> prawda? Ludzie na to operacje robią, to jest po prostu y, no, niesamowite. Mogę też coś wybrać na, na temat szyi. Nie wiem, co chcecie, więc napiszcie w komentarzu. Proszę, żebyście nacisnęli guziczek, żeby subskrybować mój kanał. Mam tutaj bardzo dużo wiadomości, ale teraz skupiamy się akurat, to jest tydzień, yy, inny trochę, prawda? Yy, I mówimy na temat taki i to będzie zawsze w zakładce i zawsze możecie wrócić do tych ćwiczeń, więc już jak jesteśmy, jeszcze nagram kilka yy, filmów o tej tematyce.
I dziękuję bardzo. Jeżeli jakieś pytania będą, proszę w komentarzu. Żegnam się, do następnego.